W tym odcinku dowiecie się, jak nie przepuścić żadnej okazji, a może właśnie czasem warto jedną przepuścić. Do zobaczenia po czołówce. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie o piątej trzydzieści z samego rana.
Kurde się puknął.
Publikujemy tutaj jeden odcinek dla was, aby ten dzień był lepszy od poprzedniego.
Uważaj. A nasze perliste głosy pojone bukłakiem yy, pełnym Maxa Kolbe ze środka i z mlekiem sprawią, że ten dzień będzie lepszy od poprzedniego.
Poprzedniego. Wykorzystujmy okazje, które nam się przydarzają. Czy jesteś osobą, która wykorzystuje okazję?
Chyba nie.
Wiesz, do dobra, do nowych projektów, do...
A.
Idziesz ulicą, komuś wypadnie z dziecięcego wózka stówka i wrzucisz...
Stówka.
<laughs> Cumer, chciałem powiedzieć, cumerek.
Ty, ale, ty, ale to ciekawe, co powiedziałeś w takim razie, bo skojarzyło mi się z tym, bo jak powiedziałeś tak, czy jesteś gościem, który korzysta z okazji?
No.
To pierwsza myśl, jaką miałem w głowie, to okazja biorcza. A ty od razu powiedziałeś o okazjach dawczych.
Dawcza. O kurczę.
Kumasz, nie?
Kumam.
Że pierwsze, co pomyślałem, czy korzysta z okazji, czyli że tu coś można ugrać dla siebie, to tu, tu.
Tak, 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 tak.
Ja sobie myślę, e, kur, chyba nie, tak chyba nie mam.
Nie, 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 nie.
Ale ty od razu mówisz, że dawcza.
A? O kurczę.
No i też sobie myślę, też chyba nie. A może troszkę więcej niż tamta.
No. No właśnie.
Okazja biorcza czy okazja darcza?
O! Darcza.
Biorcza czy darcza?
Okazja darcza, no nie?
I wtedy możesz być czyńca.
I teraz tak, żeby nie zaniedbać tych okazji do dobra, no bo dobro dwa razy się nie zdarza. Uwaga, nic dwa razy się nie zdarza, jak mówiła Wisława Szymborska w swoim wierszu.
Uuu. Poważnie?
Nic dwa razy się nie zdarza. Mogę ci go zacytować chwileczkę, chcesz?
Nie. Daj. Ja zamknę oczy, piąta trzydzieści to akurat taki poranek.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata. Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy.
Michał, jak taki mały poeta poranny, przewinął nam ten wiersz prędkością pociągu pospiesznego, ale i tak kojarzy mi się...
No jest to espresowa poezja.
<laughs> No, no tak, dokładnie. Ale skojarzyło mi się z tym, że to mówią właśnie, że jak wchodzisz do rzeki, to nigdy nie jest ta sama woda, no nie?
Mhm. Tak.
Że ona cały czas.
Tak, Pantarej.
Tak?
No nie? Że czas płynie, no?
Pantarej, czas płynie.
Życie płynie, wszystko płynie.
To weź to teraz rozwiń do dzisiejszego tematu, bo czuję się, bo czuję się zafrapowany.
I teraz popatrz. Czy my wykorzystujemy... <laughs> Czy my wykorzystujemy okazję dobra i do okazję do jakichś właśnie dobrych y, dzieł.
Tak.
Przykład. Ojciec Adam Szustak O P. Seria Niezniszczalni. Nie byłaby miejsca, gdybyśmy nie chwycili okazji, kiedy on tu był, chwycili go za habit i mówili, ojcze, ojcze, zobacz nasz fragment show.
To. To było ciekawe, bo jedna z osób, których nie chcemy teraz ujawnić dla jej dobra i dóbr osobowych, mówiła, nie chłopaki, lepiej nie, on się nigdy na takie rzeczy nie godzi.
To się nie uda.
A myśmy zaryzykowali tak jak kobieta, która frędzli Pana Jezusa dotknęła.
Aleś to przyrównał.
Dotykajmy frędzli okazji!
Kurczę, niech każda okazja będzie dla was frędzlem. <laughs> Ale kurka, czadowy odcinek.
A co więcej, na koniec dobiję was. Nie czekajcie na okazję, ale je twórzcie!
Wow!
<laughs> O kurczę, jak?
Kto słucha w słuchawkach, powiem to jeszcze raz. Wow!
<laughs> Nie no.
Ale będzie przester.
Bo sukces, czyli jakby efekt powstaje wtedy, kiedy twoje przygotowanie spotka się z okazją, ale my możemy tę okazję tworzyć.
Nie, ale naprawdę. Ale to jest ciekawe, bo na pewno potraficie sobie przypomnieć takie rzeczy w waszym życiu, takie wydarzenia nawet z nieodległej przeszłości, kiedy rzeczywiście ta nasza predyspozycja spotkała się z okazją biorczą lub darczą, tak jak mówiliśmy, i nawet człowiek czuje takie dreszcze, dreszcze w całym ciele, no nie?
Tak, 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 tak. Robić czy nie robić? I wtedy zastosuj regułę pięciu sekund i rób.
No, a nawet trzech, kurde.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Podnieś tę stówkę z wózka dziecka i wrzuć mu z powrotem. Dostał kieszonkowe.
Dokładnie, albo bierz, jak ocenisz, że wózek więcej wart, to znaczy, że i ta stówka niepotrzebna i była dla ciebie.
Życzymy wam dobrego wykorzystania okazji w dniu dzisiejszym i widzimy się już jutro.
A wy skorzystajcie z tego dnia, udajcie się do parku, tam najłatwiej znajdziecie kilka matek pchających wózki.
I parę stówek. Cześć.